Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie kalendarz adwentowy z kolekcji Topps Match Attax sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Jeden taki kalendarz już otwierałem, domówiłem sobie jeszcze jeden. W środku mamy sto trzydzieści jeden kart. Do tego w środku są karty Festive, sześć ekskluzywnych limitek, które są tylko właśnie w tym produkcie. No i zobaczymy, czy uda mi się trafić pozostałe brakujące karty do albumu. Chodzi tutaj o cztery karty Heritage, więc <clears throat> miejmy nadzieję, że dzisiaj chociaż jedna wpadnie. Ściągniemy sobie folijkę i tak to wygląda w środku. Dwie strony. Zaczynamy oczywiście z prawą, gdzie mamy od numeru jeden do dwunastu i w środku właśnie jest pierwsza karta ekskluzywna Signature Style Ferran Torres. Oprócz niej mamy bazóweczki Correa, Suso, Verratti i Hudson Odoi. Numer drugi. Wszystko to jest w folijkach popakowane, jak widzicie. No i tu mamy Man of the Match Cancelo z, z Manchesteru City, Goal Machine Harry Kane i na bazówkach Maignan z Milanu, z Napoli Meret, Lo Celso Tottenham i logo Manchesteru United. Numer trzeci. Trójeczka jest tutaj na dole. No i mamy drugą kartę specjalną Festive. Daniel James z Manchesteru United.
Tak się ona prezentuje. Czyli to jest karta bazowa. Do tego mamy Master Apprentice Gimenez i Lodis Atletico. I na bazówkach Illarramendi, Dest i Cresswell. Numer cztery. Pochwalcie się, jak to u Was wygląda. Czy macie kalendarz adwentowy też już wcześniej i otwieracie okienka wcześniej i nie czekacie do świąt, do grudnia pierwszego. No i mamy tutaj Pizziego na karcie Crystal z Benfiki. <clears throat> Do tego Goal Machine Benzema z Realu. I na bazówkach Carrasco z Atletico, Hernande-, Fernandez z Sociedad, Sarabia Paris Saint-Germain i Mahrez Manchester City. Numer pięć. I mamy tutaj pierwszą kartę limitowaną właśnie z tej, z tego produktu, tylko tutaj. Anthony Martial z Manchesteru United. I do tego bazówki Zapata Atalanta, Bernardo Silva Manchester City, Souček West Ham i z Betisu Joaquin Lainez Master Apprentice. Numer sześć. Tutaj coś grubiej jest, więc chyba więcej tych kart, aniżeli we wcześniejszych saszetkach. Master and Apprentice Royce Moukoko z Borussii, Alphonso Davies Signature Style Bayern, logo Atletico, Taremi Porto, Rafinha Paris Saint-Germain i Liverpool Fabinho. Numer siedem. No i jest kolejna saszetka, gdzie jest karta ekskluzywna, a mianowicie Divock Origi z Liverpoolu.
Tak wygląda bazówka tego zawodnika. Do tego mamy cztery bazówki. Ilicic Atalanta, Mendes Sporting, Messi kapitan Barcelona i Masuaku West Ham. Numer osiem. Tutaj mamy ósemkę. I pięknie jest karta Klub sto, a konkretnie Rashford z Manchesteru United. Do tego Gündogan Allrounder Manchester City. A na kartach bazowych Sarr z Bayernu, Navas kapitan Sewilli, Dier Tottenham i z Manchesteru United Cavani. Numer dziewięć. Druga karta limitowana, a konkretnie Ben Chilwell z Chelsea. I do tego jest Super Savior Remiro z Sociedad, Schmeichel, bramkarz Leicester. Jest to karta Heritage, ją już mam. Muriel Atalanta, bazówka i ponownie Schmeichel, kapitan Leicester. Numer dziesięć. Tutaj mamy Pjanicza z Barcelony, Man of the Match. Do tego Goal Machine Salah z Liverpoolu. I na bazówkach Carrasco Atletico, logo Sociedad, Bernat Paris Saint-Germain i Reece James Chelsea. Jedenasta saszetka. Kolejna karta ekskluzywna, a konkretnie Cavani i Diallo Master and Apprentice z Manchesteru United. No i tutaj mamy kartę Heritage Busquets i powiem Wam, że nie kojarzę tej karty. czterysta osiemdziesiąt dwa, zaraz to sprawdzimy. Do tego kapitan Bayernu Neuer, Son z Tottenhamu i ponownie James Chelsea. No i ostatnie tutaj nam okienko zostało. Z tej strony oczywiście.
I co jeszcze tutaj nam wpadnie fajnego? Pięknie, jest karta Krystal, a konkretnie Giovanni Reyna z Borussii. Do tego Remiro Super Savior ponownie wpada i z Milanu Rebic, z Napoli Di Lorenzo, z Borussii kapitan Reus i Shaw Manchester United. Ok, jedna strona gotowa. Ja teraz sobie to odwrócę i zaczynamy z trzynastką tutaj. I pięknie jest. Kolejna karta ekskluzywna, a mianowicie Alonso z Chelsea. Next Gen Musiala z Bayernu i bazówki Stekelenburg Ajax, z Realu Mendy i West Ham Lanzini. Numer czternaście. Pod czternastką mamy Man of the Match Trippier z Atletico, Defensive Warrior Van Dijk Liverpool, a na bazówkach Roca z Bayernu, Porto kapitan Pepe, Rodrigo Real i Robertson Liverpool. Następnie piętnastka. I ekstra jest kolejna karta limitowana, ekskluzywna, a konkretnie Neymar. Czy nie? Tak, to, to jest limitowana, ale nazwa Hat-Trick Hero Neymar. Do tego mamy tutaj jeszcze dwie specjalne. Heritage Fekir, jego akurat mam. Barrenechea Signature Style Sociedad i bazówki Halstenberg Lipsk i z Borussii Reinier Jesus. Szesnastka. Co mamy pod szesnastką?
Jest karta Klub sto Alexander Arnold. Do tego Midfield Masterclass Frenkie de Jong. I bazówki Antony Ajax, Zaldua Real Sociedad, logo Barcelony i Ricardo Pereira Leicester. Numer siedemnaście. Jest limitka. Tym razem Kasper Schmeichel z Leicester. I do tego Kurzawa Krystal z Paris Saint-Germain. Midfield Masterclass Kevin De Bruyne City. I na bazówkach Bono z Sewilli i Icardi Paris Saint-Germain. Przechodzimy do osiemnastki. I tutaj Musiala Next Gen z Bayernu, Allrounder Souček West Ham, a na bazówkach Kier z Milanu, Meret Napoli, Joaquin Betis, Henderson Manchester United i Benrahma West Ham. Dziewiętnastka. Powoli zbliżamy się do końca. Mamy kolejną ekskluzywną kartę, a konkretnie Dembele, Goal Machine z Barcelony. No i pięknie wpada z Milanu Krystal, Franck Kessie. Do tego na bazówkach Sarr z Bayernu, Paredes Paris Saint-Germain i Mendy Leicester. Dwudziestka. Pod dwudziestką co się nam tutaj kryje? Next Gen Lodi z Atletico, Allrounder Rakitic z Sevilla. I na kartach bazowych logo Atalanty, Moreno Villarreal, Dest Barcelona i Kante Chelsea. dwadzieścia jeden. Jest limitka.
Jude Bellingham z Borussii Dortmund i na specjalnych Bernat Paris Saint-Germain Crystal, Allrounder Gündogan z Manchesteru City i na bazówkach Sanchez Tottenham i Robertson Liverpool. dwadzieścia dwa. Zostały trzy ostatnie folijki z kartami i mamy kartę Heritage Musiala z Bayernu, do tego Goal Machine Haaland Borussia Dortmund i na bazówkach Dzeko Roma, Bono Sevilla, Barcelona Pique i logo Leicester. dwadzieścia trzy. Jeszcze jedna karta ekskluzywna, a mianowicie Amartey z Leicester, Heritage Hummels, nie wiem czy go mam czy nie, zaraz sprawdzimy. I na bazówkach Neres, Ajax, Sevilla, logo, Tottenham, Lamela. No i została ostatnia sztuka, dwudziesty czwarty numer, czyli ta karta limitowana Power Play sto. Bardzo ładna, powiem Wam. No i oprócz tego mamy Man of the Match Gnabry z Bayernu, Signature Style Son z Tottenhamu, logo Atletico na bazówce i Rodri Manchester City. Czyli wpadły tutaj mi dwie karty takie do końca niepewne, czy mam, czy nie mam, więc zaraz sobie sprawdzimy. Heritage Borussia i Barcelona. Hummels jest, a Barcelona Busquets też jest. No niestety, moi kochani, nie wpadło nic nowego. Dalej mamy cztery braki. Raz, dwa, trzy i cztery. Trzeba szukać, trzeba otwierać. Chyba że ktoś z moich widzów posiada te karty, więc mogę się chętnie wymienić. Dajcie znać. Tak samo tutaj, jeżeli ktoś chce zrobić jakąś wymiankę z tymi kartami Pro Elite albo Topps Chrome, to również piszcie. Ok, moi kochani, to wszystko z mojej strony. Napiszcie, co myślicie odnośnie tego kalendarza adwentowego. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.